No, tym razem trafiło do nas Renault Captur. Tam rok jakiś dwa tysiące. Zobaczymy. O, tutaj. trzynasty. E, dziura w klimatyzacji, tak? Więc musieliśmy rozebrać przód, zderzak, te wszystkie osłony, które są na chłodnicy, klapy zamykające, intercooler, no masa rzeczy, żeby to... Aha, jedną rzecz mogę zwrócić uwagę, tutaj jak jest zderzak, to trzeba pościągać sobie nadkola koła praktycznie, bo tu jest pod takim śmiesznym kątem śruba, która po prostu jest przez te wszystkie lata po prostu zardzewiała, zgnita, tak? Bardzo ciężko ją idzie odkręcić, z jednej i z drugiej strony jest to samo. Oczywiście te, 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 te zatrzaski tutaj dosyć fajnie odchodzą, tak tylko użyć w paru miejscach, dwóch miejscach tak rękę, pociągnąć i to dosyć dobrze idzie. No i gdzie żeśmy znaleźliśmy już dziurę oczywiście. Tutaj nigdzie, o, tutaj nigdzie oczywiście na tych łączeniach, bo często jest na tych takich o, gumowych nóżkach często się zdarza, ale nie ma. Tu wszędzie jest ok, tu jest ok. Natomiast dziura się znalazła. Tu też na, u góry na wejściu jest w porządku. Natomiast tu, na tym wejściu, to od razu było widać, bo jest tłuste. Tak? I tam z tyłu widzimy, że jest wyciek. Ewidentnie tutaj sobie cieknie. I to widać. Także prawdopodobnie uda się uratować chłodnicę. Podejrzewam, że aluminium się utleniło. Aluminium się utleniło i podsadziło uszczelkę i stąd jest ta nieszczelność. Także odkręcimy, umyjemy teraz to tak jak to jest, umyjemy, odkręcimy śrubę. Często też jest tak, że się nie da odkręcić, bo też się zaśniedzieje w aluminium ta śruba i się urywa. Także postaramy się to odkręcić. Zresztą zaraz możemy to zobaczyć, czy się da odkręcić.
Fajnie by było. Tak, udało się. Także jest ok. Ta śruba się da odkręcić. Dokręcę ją lekko z powrotem. Umyję to teraz tutaj. O, nawet tu widzimy, jak przez śrubę daje. Teraz. Nie powinno w ogóle przez śrubę dawać. No, także umyję to i może będzie widać, jak ta uszczelka. Zaraz zapauzuję i jak to już odkręcę, umyję to wtedy zrobię dalej film. Jak widać, mamy to już tutaj umyte. Tak, umyte. Teraz przystąpię do odkręcenia i wyjęcia rurki i zobaczymy, co się pod naszą rurką kryje. Przypuszczalnie będzie zaśniedziała od aluminium, od utlenionego aluminium. Aha, trzyma. O, trzyma dobrze. Muszę zapauzować. No, mamy tu już lekko podważone. Teraz o, wyjmiemy i obejrzymy sobie tą rureczkę. No jak widzimy, od tyłu jest uszczelka podsadzona od utlenionego aluminium. I jak widzimy, pokażę to miejsce. No, tu ewidentnie widać, jak się aluminium utleniło, podsadziło uszczelkę, która przestała uszczelniać i uciekł nam gaz. Powtórzymy czynność w obu stronach. Sprawdzimy od razu obie przy jednej robocie. Sprawdzimy to, jak tu też wygląda. I obczyścimy, damy nową uszczelkę. Mamy nadzieję, że ta chłodnicę uda się jeszcze uratować. Oczywiście zrobimy test szczelności, co nam potwierdzi naszą szczelność lub nie. O, jak widzimy, tu już też, tu już też był problem, się zaczął. Nie uda mi się tego pewnie tak ująć, ale dobrze. Tu ewidentnie widać, że już się problem zaczynał. Już się problem zaczynał. Także teraz przystąpimy do wyjęcia tej chłodnicy, obczyszczenia tego środka i dania nowych uszczelek. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o klimatyzację tego Renault Captur.